Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, jak wykonać zadania sezonowe tygodnia trzeciego. I pierwszym zadaniem, jakie mamy wykonać, jest odebranie następnego celu w Trocinowym Tartaku, czyli musimy wylądować w składzie drewna i stolarni.
Nienaturalną aktywność sejsmiczną. Może cała ta nasza mała gimnastyka podrażniła wyspie żołądek? A może to coś gorszego? Co powiesz na wyprawę w te śmiertelnie niebezpieczne góry? Musisz sprawdzić moje sejsmometry.
W drugim etapie tego zadania mamy zebrać 3 odczyty z sejsmografów w jednym meczu. I pierwszy znajdziemy niedaleko północno-zachodniego sejfu.
Słuchaj, czy twoje serce bije teraz tak głośno bić? To zaburza moje odczyty.
Drugi znajdziemy obok składu drewna i stolarni.
Ja mam a tobie nabiło kroki. Same sukcesy.
Natomiast trzeci niedaleko pułkownika Johna Lamy.
Gdy robi się nieciekawie, prawdziwy naukowiec
Na mapie jest ich znacznie więcej, ale ja wybrałem właśnie te trzy.
to coś nowego. Cichcem wycofuje się do laboratorium i próbuje to naprawić. Więc, o, to coś nowego.
W trzecim zadaniu mamy się ślizgać bez przerwy przez 25 metrów. Czyli wystarczy wejść na jakąś górkę i kawałek z niej zjechać. W czwartym zadaniu mamy odbić się 5 razy na trampolinach Spidermana, nie dotykając podłoża. Jeżeli nie znajdziemy takiej trampoliny, która odbijaby nas cały czas w górę, możemy wykorzystać właśnie rękawice Spidermana, którymi możemy się przyciągać do tej trampoliny i odbijać od niej właśnie te 5 razy. Dzięki czemu będziemy mogli wykonać z łatwością to zadanie. W piątym zadaniu musimy wyjąć dwa przedmioty z namiotu. Czyli najpierw musimy znaleźć namiot, schować do niego dwa przedmioty, a następnie z powrotem je z niego wyjąć. W szóstym zadaniu mamy trafić 100 razy w słabe punkty podczas zbierania zasobów. Dobrze jest wykorzystać jakiś budynek i po kolei niszczyć każdą ścianę, trafiając słabe punkty. Dzięki temu wykonamy to zadanie bardzo szybko. W zadaniu siódmym musimy porozmawiać z trzema postaciami, a dokładniej jedną z nich jest dowódczyni drużyny Przytulanek, którą znajdziemy w przylądku Przytulasów, Guaco, którego znajdziemy w Lepkim Lasku, oraz Jonesy z Bunkra, którego znajdziemy w lokacji Johnsonowie. W kolejnym zadaniu mamy zranić przeciwników w Kamienistym Kinie lub Kanionie Kamienic, zadając im 75 punktów obrażeń.
A ostatnim zadaniem, jakie mamy wykonać, jest przeszukanie lodówek lub maszyn do lodu. Według mnie najłatwiej jest wykonać to zadanie w pobliżu szosy, ponieważ znajdziemy tutaj bardzo dużą ilość lodówek przenośnych, dzięki czemu to zadanie będziemy mieli bardzo szybko wykonane. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie, a także, mimo że spóźnione, chciałbym Wam życzyć wszystkim wesołych świąt oraz dużo szczęścia w nowym roku. Oby był dużo lepszy niż ten, który właśnie się kończy. Do zobaczenia. Cześć!